Niespełna półtora miliarda złotych w tej kwocie zamknęły się wydatki województwa śląskiego w minionym roku. Najwięcej środków przeznaczono na zadania z zakresu transportu, kultury i ochrony zdrowia. Zdaniem marszałka ubiegły rok był wyjątkowo trudny i nieprzewidywalny.
Nam zdarzyły się trzy historie takie całkowicie niepowtarzalne, to znaczy awaria na Stadionie Śląskim, potworne problema, problemy z kolejami. Jedno i drugie było bardzo kosztowne i było wymagające finansowo. No i wreszcie no, de facto zbankrutował nam pod koniec roku szpital. Co do tego ostatniego, no konsekwencje mamy bardziej w tym roku, a nie w poprzednim, ale żaden z poprzednich, z moich poprzedników w ciągu swojej kadencji nie miał choćby jednego takiego ciosu, jak nam się zdarzyły trzy i to w jednym roku.
Po rozpatrzeniu sprawozdania finansowego radni sejmiku udzielili zarządowi absolutorium. To finał skomplikowanej procedury, na którą składa się kilka etapów, sprawozdania finansowe i bilanse. Nad wykonaniem budżetu i kontrolą wykonania planów finansowych czuwa skarbnik województwa.
Tych słupków, jak dzisiaj mówiono na sesji, to głównie ja pilnuję. I opinia tak biegłego rewidenta, jak i Regionalnej Izby Obrachunkowej dotyczy tej mojej roboty. Tych słupków, sprawdzenia, pilnowania. Merytoryczne decyzje podejmuje zarząd. Ja tylko pomagam im w podjęciu lub odmowie realizacji jakiegoś zadania.
Kwestia absolutorium zdominowała czerwcową sesję Sejmiku Województwa Śląskiego. Radni podjęli także decyzję o zmianach w tegorocznym budżecie, zwiększeniu kwoty dochodów i wydatków o blisko szesnaście milionów złotych. Większość z nich zostanie przeznaczona na dofinansowanie budowy północnej obwodnicy Pszczyny. Podczas okolicznościowej części sesji radni uczcili też pamięć i oddali hołd twórcy Zagłębia Dąbrowskiego Józefowi Patrycemu Cieszkowskiemu. To kolejna postać po między innymi Józefie Kiedroniu, która doczekała się wspomnienia.
Sejmik tym daje wyraz uznania dla różnorodnej tradycji województwa. Że to nie tylko na, śląskiego, że to nie tylko Górny Śląsk. Pan Józef Kiedroń to Śląsk Cieszyński, która to sesja została bardzo dobrze odebrana przez tamtą część mieszkańców województwa. Tym razem no, pochylamy się nad tradycją Zagłębia. Józef Patrycy Cieszkowski to twórca Zagłębia Dąbrowskiego, to twórca nazwy Zagłębia Dąbrowskie, stąd zaprosiliśmy prezydentów wszystkich miast Zagłębia. Przecież to jedna z ważniejszych części naszego województwa i temu chcemy dzisiaj dać wyraz.